Czym jest konsolidacja? Prościej, mądrzej, Smartney. Ach, te raty potrafią konkretnie obciążać nasz miesięczny budżet. Pożyczka na telewizor 200 zł miesięcznie. Krótki wypad na narty w styczniu 150 zł miesięcznie. A, no i kredyt gotówkowy na remont łazienki aż 440 zł miesięcznie. W sumie 790 zł, które trzeba spłacać co miesiąc. Każda rata na inne konto, w innym banku, w innym terminie. Sytuacja skomplikuje się jeszcze bardziej, gdyby teraz przydał się dodatkowy zastrzyk gotówki, aby w końcu zrobić odkładany remont lub zabrać samochód do mechanika. Lepiej nie dokładać sobie formalności i kosztów, tylko zainteresować się pożyczką konsolidacyjną. Co można zyskać, konsolidując pożyczki? Możesz obniżyć raty oraz wydłużyć okres kredytowania. Gdyby tego było mało, możesz również uprościć proces spłat, odzyskać nadpłacone prowizje z banku, a nawet dobrać dodatkową gotówkę. I to bez zwiększania wysokości rat. Jak to możliwe? Często koszty starych pożyczek są wyższe niż te w pożyczce konsolidacyjnej. Jest więc miejsce na oszczędności. Można wydłużyć ich okres spłaty, raty będą więc niższe. Do tego dodatkową gotówkę możesz zainwestować w siebie i poprawić swoją sytuację finansową jeszcze bardziej. Ale, ale, nie zapominajmy o bonusowych korzyściach. Spłacając wcześniej swoją pożyczkę lub kredyt, powinieneś automatycznie otrzymać zwrot części prowizji od Twoich pożyczkodawców. Pamiętaj, żeby się z nimi skontaktować i podać numer konta, na który zwrócą Ci pieniądze. Fajnie, prawda? Niestety w większości banków trzeba dostarczyć sporo dokumentów dotyczących zaciągniętych pożyczek i numery kont do spłaty. Trochę z tym jest chodzenia, ale w Smartney pożyczka konsolidacyjna nie wymaga żadnych papierków. Da się? Da się. Podobało Ci się? Sprawdź pozostałe filmy z serii na naszym kanale.
Smartney.